Witam w następnym filmiku. Tu już mamy okna powstawiane. Drzwi są na razie te tymczasowe. Z roletami już. Zaraz będę brał i opuszczał. Tak już się prezentuje domek z oknami. Proszę, tu już są docelowe drzwi. To jest kotłownia, to są antywłamaniowe, takie zwykłe metalowe. Naprzód są zamówione setki grube i drewniane. Drzwi tarasowe przesuwne, dwuskrzydłowe. Jedna część tylko się otwiera, druga jest na stałe. O. No i w środku poprzewiercałem już kanały w płycie stropowej, kanałowej. No, pół roku prawie było bez zadaszenia. No to wiadomo, co się dzieje. Później na drugim filmiku będzie wrzucone, ile wody tam było. Ale według mnie to masakrycznie dużo. Może z 3 kanały były puste. Dziękuję. W następnym filmiku pokażę więcej.